Witam w prezentacji i montażu siedemdziesiątego dziewiątego numeru Fiata sto dwadzieścia pięć P od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy wewnętrzną część prawych tylnych drzwi, korbkę opuszczania szyby, gałkę i trzpień. W tym numerze otrzymaliśmy wewnętrzną część prawych tylnych drzwi i zmontowaliśmy ich korbkę. Po montażu części z siedemdziesięciu dziewięciu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, przednie drzwi, lewe tylne drzwi, zewnętrzną i wewnętrzną część prawych tylnych drzwi i korbkę, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, z zapięciem pasów bezpieczeństwa, wykładzinami, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, głośnik, przełączniki, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory. Numer siedemdziesiąty dziewiąty. W tym numerze wrocławskie motorowery. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Wrocławskie motorowery.
Dwóch mężczyzn kręciło na zmianę. Zaczął niższy, powoli, niemal z namaszczeniem podszedł do pojazdu. Zajął miejsce na siodełku i pedałował najpierw delikatnie, a potem coraz szybciej, bez rezultatu. Potem sprawę w swoje ręce, a raczej nogi, wziął wyższy, złapał kierownicę, usiadł z impetem, aż zajęczały sprężyny, po czym kręcił jak oszalały. Tymczasem Ryś wciąż milczał. Właściciel motoroweru Ryś, ów, który podchodził do jednośladu z większą ostrożnością, zaczął wątpić, czy kupno tego pojazdu było dobrym pomysłem. Może należało poczekać, odłożyć trochę więcej pieniędzy i kupić prawdziwy motocykl Simson produkowany w N R D? Kuzyn jeździł takim i nie miał żadnych problemów. Simson zawsze odpalał, nie gubił iskry, nie zapychała mu się dysza w gaźniku. Tymczasem polski Ryś wciąż dostarczał emocji niekiedy zanim ruszył z miejsca. Mamy zdjęcie pierwszego polskiego powojennego motoroweru marki Ryś. Miał letką sylwetkę. Wyróżniały go estetyczne wykończenie i nowoczesna konstrukcja. Jednoślad nie zdobył jednak popularności, na przeszkodzie stanęła bowiem wysoka cena, niewiele niższy od dużego motocykla W F M, dwuosobowego, a poza tym szybszego i wygodniejszego od Rysia. Mamy zdjęcie wprowadzonego do produkcji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Żaka M R dwa, którego można uznać za unowocześnioną odmianę Rysia, ponieważ otrzymał nowy silnik S trzydzieści osiem, można go jednocześnie określić mianem uboższej odmiany, został bowiem pozbawiony metalowych osłon stanowiących swoiste nadwozie jednośladu. Mamy zdjęcie i informację, że wykończenie motorowerów wpisywało się w stylistykę przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. W jednośladzie nie brakowało okrągłości, chromowanych dodatków, niewielki bagażnik na zbiorniku paliwa i ozdobne listwy na obudowie reflektora i tylnym błotniku. Rysie malowano ponadto na wyraziste kolory. Mamy zdjęcie i informację, że motorower był dobrym rozwiązaniem dla tych, którzy z przyczyn finansowych nie mogli sobie pozwolić na zakup skutera lub motocykla. Na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych skutery były bardzo modne, a ich ceny stosunkowo wysokie. Motocykle też kosztowały sporo, aby kupić jakikolwiek pojazd, trzeba było ponadto wykazać się dużym sprytem i umieć kombinować. Mamy zdjęcie jednego z wielu detali, bez których nie odbędzie się motorower Żak. Tylna lampa. Zdarza się, że podczas renowacji poszukiwanie tego elementu trwa dłużej niż naprawa najbardziej skomplikowanych podzespołów silnika. Dzisiaj z pomocą w tych przypadkach przychodzi druk trzy D, lecz nie wszyscy miłośnicy starej motoryzacji zadowalają się zamiennikami. Niektórzy stawiają tylko i wyłącznie na oryginalne części z epoki. Mamy zdjęcie i informację, że Rysie i Żaki zjeżdżały z taśm montażowych tylko przez trzy lata, dlatego do naszych czasów przetrwało niewiele motorowerów tych marek. Znalezienie kompletnego pojazdu w dobrym stanie graniczy dziś z cudem. Mamy zdjęcie i informację, że na zbiorniku paliwa umieszczono logo zakładów metalowych we Wrocławiu.
Enigmatyczna nazwa tego rodzaju w czasach P R L u nadawano zazwyczaj fabrykom produkującym na potrzeby wojska. Wytwarzanie motorowerów przez wrocławskie przedsiębiorstwo stanowiło swego rodzaju produkcję uboczną. Czechosłowacki motorower marki Jawa pięć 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 kosztował sporo, lecz jego silnik miał moc dwa przecinek dwa konia mechanicznego, większą od jednostki napędowej Rysia oraz trzy biegi. Mamy zdjęcie i informację, że czechosłowackim konkurentem Rysia i Żaka była Jawa pięćset pięćdziesiąt pięć, jednoślad, który powstał za naszą południową granicą, charakteryzował się nieco większą mocą silnika oraz skrzynią biegów o trzech przełożeniach. Produkowano go w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Mamy zdjęcie i informację, że konkurentami motoroweru Ryś i Żak były enerdowskie Simsony S R jeden i S R dwa. Produkowano je odpowiednio w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem oraz tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Zdania miłośników zabytkowych jednośladów są podzielone. Jedni twierdzą, że krajowy model był inspirowany enerdowskim, inni, że zrodził się z polskiej myśli technicznej. Faktem jest, że Simson S R dwa oraz Ryś są do siebie bardzo podobne pod względem stylistycznym. Fiaty w obiektywie. Mamy zdjęcie Fiata sto trzydzieści, który był najbardziej luksusowym modelem marki oferowanym w latach siedemdziesiątych. Produkowano dwie odmiany nadwoziowe. Czterodrzwiowego sedana, który za sprawą chromowanych ozdób pozostawał częściowo w estetyce lat sześćdziesiątych oraz widoczne na zdjęciu coupé, którego stylistyka broni się nawet w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. Mamy zdjęcie i informację, że na mniej luksusowym końcu motoryzacyjnej osi znajdował się praktycznie nieznany u nas Fiat Duna, produkowany pod różnymi nazwami od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku do początku dwudziestego pierwszego wieku w Argentynie i Brazylii. Auto bazowało na popularnym modelu Uno, do Europy trafiły nieliczne egzemplarze Duny, w Polsce znajdują się co najmniej dwa takie pojazdy. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazaną wewnętrzną część prawych tylnych drzwi zmontowaną klamką. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli elementy prawych tylnych drzwi. Osoby posiadające prenumeratę premium z dwudziestą czwartą przesyłką, zawierającą numery od siedemdziesiątego dziewiątego do osiemdziesiątego drugiego, otrzymały podnośnik, apteczkę i dwa pieski.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.